Mnie słychać?
Dzień dobry, tak, słyszymy.
Dzień dobry.
Słyszymy wszystko.
Dzień dobry.
To teraz udostępnię zdjęcia, żebyście wszyscy widzieli. Okej, dobrze. To są twoje fotografie, prawda, Kinga?
Tak, zgadza się.
Okej, dobrze. To opowiedz nam proszę, co to jest za projekt, co to są za zdjęcia, kiedy je wykonywałaś, jaki miałaś zamysł, po prostu więcej o twoich fotografiach.
Jasne. Cały projekt wystartował jakoś pod koniec października i właśnie przez dosyć duży przypadek znalazłam ten temat. Dowiedziałam się o takich bohaterkach, o kobietach, które przyjmują konsekrację, czyli można potocznie powiedzieć, że wykonują ślub z Jezusem, przyjmują ślub z Jezusem, żenią się z Jezusem i one przygotowywują się latami do tego. Jest to 5 do 8 lat, żyjąc w czystości, zazwyczaj są dziewicami, chociaż niekoniecznie ten warunek musi być spełniony. To nie są siostry zakonne, gdyż one normalnie mieszkają w mieszkaniach, mają normalną pracę, są często związane z Kościołem, ale niekoniecznie muszą wykonywać jakieś, niekoniecznie pracy dla Kościoła muszą wykonywać. Noszą obrączki, no i tak jak właśnie powiedziałam, mają męża. Takich kobiet w Polsce jest 300. Ja dowiedziałam się, mam kontakt z kobietami, takimi kobietami, które żyją w Łodzi. Tych kobiet jest 14 i drugie tyle się przygotowywuje do konsekracji. I ja rozpoczęłam zdjęcia. Najpierw zawsze się z nimi spotykałam, pytałam się o historię, one mi opowiadały, jak do tego doszło, czy to było bardziej, nie wiem, przez jakieś problemy rodzinne, czy też po prostu tak ich życie się pokierowało, że były blisko z Kościołem. I najpierw zawsze się spotykałyśmy, one mi opowiadały, a później stwierdziłam, że chyba wybiorę najprostszą na razie opcję, znaczy najprostszą w takim sensie, że zabiorę je do miejsca, które jest im najbardziej bliskie, czyli do kościoła i tam wykonam im portrety. I początkowo w ogóle tworząc to wszystko miałam taki zamysł, żeby stworzyć z tego książkę. I teraz jak wykonałam już te wszystkie portrety, próbuję to od jakiegoś czasu ułożyć i próbuję różnych opcji, i najprostszej, i jakichś tam skomplikowanych ułożeń tych zdjęć, ale na razie one mi jakoś nie grają. Wiem też, że to jest część projektu, bo to są na razie portrety. Chciałabym im wykonać wspólne zdjęcie.
I też takie zdjęcie, gdzie będą one wszystkie i jakoś za pomocą może światła, tak mi się wydaje, że pozostanę przy tym świetle, zrobić im takie zdjęcie grupowe z mężem, z Jezusem. I to jest na razie chyba tyle ode mnie, co mogę powiedzieć.
To może ja zacznę jakby słowem wstępu. Powiem Ci, co najbardziej jakby mi się do tej pory podoba w tych fotografiach i co działa. Widać, że te fotografie wykonujesz na średnim formacie, na analogu, prawda?
Mhm. Tak, tak.
I bardzo mi się podoba od strony takiej formalnej, na tym się na razie skupię. Podobają mi się te wszystkie takie analogowe błędy, które się zaczynają pojawiać na tych zdjęciach. Bardzo mi to do tematu gdzieś pasuje, te zaświetlenia gdzieś tam na rogach, jakby niedoskonałość tych negatywów, jak one nie są takie wyczyszczone idealnie przy skanowaniu, gdzie gdzieś tam z boku wchodzi jakieś światło, które tak jak tutaj na przykład, które wiesz, bardzo mocno gdzieś tam dodaje coś do tak naprawdę prostego portretu, ale zaczyna to nabierać takiej fajnej atmosfery i takiego klimatu przez naprawdę taki, można powiedzieć, nie wiem czy świadomy, czy nieświadomy, ale zabieg formalny.
Mhm.
I pod tym względem na przykład, tak jak zestawiam sobie te dwa zdjęcia, na przykład to i to, to tutaj mi się podoba ogólnie, że to zdjęcie jest jaśniejsze, ale tutaj mi się podoba, że ono też jest takie niedoskonałe, że jakby ono jest zeskanowane, nie jest wyczyszczone, gdzieś pojawiają się te takie niedoskonałości i to tak naprawdę mi się wydaje, że to może być w pewnym sensie plus, że tak naprawdę, tak jak opowiadasz o tych kobietach i o tym w ogóle temacie, to może się okazać, że właśnie jakby niby to się wiąże z pewnego rodzaju nieskazitelnością, może jakimś takim podejściem do tego zagadnienia, ale z drugiej strony jednak no, to jest bardzo ludzkie i te błędy są moim zdaniem takie dość ludzkie na tych zdjęciach. Tutaj widzę to czarno-białe zdjęcie i w sumie go nie potrzebuję, w sensie te kolorowe zdjęcia bardziej mi ruszają, bo tutaj już coś jest dla mnie za bardzo, no nie?
Mhm.
Te kolorowe, nie wiem, czy nie robisz też czasem na jakimś przeterminowanym materiale, bo te kolory też się tak fajnie rozjeżdżają i to pod tym względem właśnie takiej niedoskonałości jest bardzo, bardzo ciekawe. Nie jest za bardzo, nie może być za bardzo, ale też jakby nie może być takie idealne, bo albo moim zdaniem są dwie drogi, albo to powinno być takie zupełnie czyste, białe, tak jak tu, tylko bez żadnych, w ogóle żadnej skazy, albo właśnie powinno w tą drugą stronę iść, czyli tak jak tutaj są te zaświetlenia, te kolory po prostu, wiesz, gdzieś tam, które gdzieś odjeżdżają i to jest bardzo ciekawe. A od strony takiej jakby merytorycznej i od strony treści, to wydaje mi się, że ten temat jest bardzo ciekawy ze względu na to, że nie wydaje mi się, żeby ktoś poruszał do tej pory jakby ten temat, przynajmniej ja nie widziałem takich zdjęć i one jakby pod względem takim różnorodności i tak dalej mogą być bardzo trudne tak naprawdę do zrobienia i to już widać w przypadku tych zdjęć, które tu właśnie przesłałaś. Jakby te portrety wydają się taką drogą najbardziej spójną i jakby chyba możliwe, że też jedną z takich, wiesz, łatwiejszych dróg do zrobienia tego, ale mi jeszcze w tych zdjęciach brakuje, mimo że niektóre to są naprawdę świetne portrety, mi jeszcze jakby brakuje tego, żebyś zgłębiła bardziej ten temat, to znaczy bardziej się zaprzyjaźniła z tymi kobietami, niekoniecznie musisz ich pokazywać tylko i wyłącznie w kościele na przykład. Może to być seria portretów z kościoła właśnie, o tu jest świetny przykład z tym zaświetleniem po lewej stronie zdjęcia.
Mhm.
Możesz zrobić taką serię właśnie też jakby portretów w tym kościele i tak dalej, będzie to bardziej może takie dosłowne, ale też bym chciał zobaczyć jakby trochę szerzej ich życie, jak ich życie wygląda jakby trochę poza tym, czy to jest najważniejszy element życia, czy może ich życia, czy może jakby no równie ciekawe aspekty są jakby poza tym. I tu takie zdanie ode mnie.
Mhm. Ale mianowicie życie codzienne, czy w ogóle znaleźć po prostu, czy chodzi o jakieś takie, nie wiem jak to ująć, czy po prostu, nie, czyli rozumiem, że wyjść z kościoła i na razie zostawić ten kościół, tak? I nie, zrobić im też zdjęcia w jakichś innych przestrzeniach, żeby trochę ukazać je w innej odsłonie.
Tak. Tak, dokładnie tak, żeby to było, żeby te były jakby takie dwie osie narracyjne w tej historii, czyli gdzieś tam ta taka związana bardzo mocno z tym kościołem i z duchowością, a druga może z taką stroną, nie wiem, kobiecą, może jakąś taką, wiesz, naturalną, takie życie codzienne po prostu. Może warto by było spróbować też gdzieś tutaj w ten sposób to to ugryźć.
Mhm.
To ja mogę?
Możesz, Mariusz, tak.
Dobra, dziękuję. Znaczy, mi się podoba technologia, którą zastosowałaś tutaj, czyli kolory, to, że to jest skanowane prawdopodobnie na jakimś płaskim skanerze i to tak wygląda troszeczkę. I powiem Ci, że ja nie odczuwam już potrzeby dowiedzenia się czegoś jeszcze o tych kobietach, bo temat jest dosyć określony, konkretny i w zasadzie one są bardzo, bardzo dobrą ilustracją, te portrety, do tego wszystkiego, co mówiłaś, a bardzo bym chciał przeczytać o tym wszystkim, co opowiadałaś, o tych kobietach. Dlaczego się zdecydowały na to, jak to przebiega, czy to dla nich jest istotne, jak przygotowują się. Wydaje mi się, że tego nie da się pokazać na fotografiach. No nie potrzebuję już więcej dowiadywać się o ich życiu. Chcę raczej się dowiedzieć o tym, co spowodowało, że zdecydowały się na ten ruch, jak w ogóle to się odbywa i dla mnie to wystarczy. Więc jak najbardziej.
A Mariusz, co myślisz o tej stronie formalnej, jakby szczególnie tej stronie takiej na kolorowych zdjęciach, gdzie się pojawiają te błędy takie typu światło najbardziej?
Wiesz co, bym wolał, żeby zostały te błędy związane ze światłem, abym wyplamkował to wszystko, co jest związane z kurzem, bo to jest za bardzo troszeczkę, wiesz.
No może tak.
Też bym chyba nie włączał w to czarno-białych zdjęć, bo tam wyraźnie widać już, że szczególnie przy tych dwóch portretach takich gdzieś tam na końcu czy na początku pojawiły się taka dziewczyna siedząca, że tam już jest, tam widać, że skaner cię już prowadził troszeczkę, że nie zapanowałaś nad technologią.
Tak, tak.
Poza tym ta osoba, ona pojawia się wcześniej też i te wcześniejsze zdjęcia są ciekawsze niż te czarno-białe.
Mhm.
Tak.
Ale w ogóle żadnych czarno-białych, czy rozmawiamy tylko o przypadku tamtych dwóch zdjęć?
Nie, nie, w ogóle mi jakby nie przekonują czarno-białe. Tu kolor jest świetny przez tą niedoskonałość. Dodają jeszcze jakby tej głębi tego. Po prostu to jest ciekawsze przez te kolory, przez światło.
Zgodzę też z Mariuszem w tym przypadku, że faktycznie jeszcze więcej tych portretów. Ja też jestem ciekawy, więcej mówisz, że tych kobiet jest tam około 300 w Polsce i faktycznie gdzieś, jeżeli się robisz taki materiał, takie zdjęcia, gdzie są głównie portrety, no to tych portretów powinno być więcej i faktycznie to by było bardziej ciekawsze, tak jak Mariusz mówi, nie?
W Polsce, tak.
Że połączenie tych tych portretów, tych twarzy, tych kobiet i tych historii, dlaczego i co skłoniło, że one poszły w tym kierunku w swoim życiu. I to faktycznie jest ciekawe, tylko że tego musi być faktycznie więcej. I ja nie wiem, czy ja mogę tutaj udostępnić, Adrian, swoje, bo to sobie wybrałem 5 zdjęć, które mi się akurat tak mi przypadły do gustu.
Poczekaj, ja tylko zatrzymam swoje udostępnianie, dobra?
Czekaj, czekaj. O, dobra. Widzicie, czy...
Tak.
Mhm.
Tak, widzimy.
I nie wiem, tutaj to. I właśnie to są te 5 zdjęć, które gdzieś mnie do mnie przekonują. I też jak tutaj Adrian i Mariusz mówił, że gdzieś te błędy, które tutaj występują, to one dodają właśnie takiego fajnego klimatu, tego takiego jakiegoś, nie wiem, natchnienia na takiego duchowej, takiej duchowości, taki jakby duch faktycznie na nie wstępował. Zwłaszcza mi się podobają właśnie przy tym projekcie te dwa tutaj, te bardzo jasne takie, bo to też mi się kojarzy z tą taką niewinnością, czystością i jakby ten kierunek mi się podoba. Unikałbym, akurat tutaj nie pokazałem, ale unikałbym tych wszystkich, to zdjęcie też mi się z tym witrażem tutaj podoba, bo fajnie gra tutaj ten błąd i to światło, ale unikałbym też w tych niektórych portretach masz na przykład postać, taką wyraźną postać na tle jakiegoś symbolu, czy tam jest Jezus, czy tam jest ten witraż.
Mhm.
Jakby to jest jakby nie jest niepotrzebne.
Na tle ołtarzu.
Mi się też ten materiał skojarzył, gdzie też powiem taki, jeśli byś chciała na przykład też wybrać inny kierunek i faktycznie bliżej je poznać i to, co one robią jakby poza tym w swoim prywatnym życiu, to ja tutaj wrzucę taki link do, ostatnio był nagrodzony na World Press Photo w długoterminowych projektach. Były zdjęcia z Turcji, z którym fotografka Sabina Cimen sfotografowała szkoły Koranu, czyli to są szkoły dla kobiet, które się uczą się Koranu na pamięć, wszystkich wersetów Koranu. I jakby ci pokażę ci jako taką inspirację do tego, w jaki sposób można, wydaje mi się, że to jest podobny, jakby, znaczy to inny temat, ale znaczy podobny religijność i wiara i jakby gdzieś to mi się tutaj tak nasunęło, ci zaraz podeślę linka.
Mhm.
A dobrze, a co to znaczy więcej? Co to znaczy, bo rozumiem, że ja się zajmuję tylko jednym obszarem, w sensie zajmuję się tylko tym, co się dzieje w Łodzi z tymi kobietami. To więcej oznacza więcej kobiet z Łodzi, czy więcej oznacza w ogóle ruszenie w Polskę i zrobienie...
Tak.
No niestety to oznacza, że powinno być tych portretów jak dla mnie 100 kobiet.
Niestety tak.
Jak zrobisz książkę sobie, która będzie się składała ze 100 iluś stron, dasz portret i opis, pozwoli ci na zbudowanie tą ilością i to wtedy zadziała, tak sądzę. Wiesz, czyli no niestety tutaj dużo, dużo, dużo więcej.
Nie, bo ja się po prostu zastanawiam, czy to jest już taki materiał, czy ten początek ten, który mam, czy to jest taki materiał jakoś tak dosyć klasycznie zrobiony, że trzeba zrobić taką klasyczną książkę, czy i właśnie iść w tym kierunku, żeby robić coraz więcej portretów, czy na przykład w ogóle teraz właśnie pokombinować i nie wiem, czy się zagłębić jeszcze bardziej w ich życie prywatne, bo ja wiem, co one wykonują, tak jak mi opowiadały, wiem, jakie tam robią mniej więcej rzeczy i do tej pory po prostu bałam się, że to, co one mi opowiadały, oprócz tego ich powołania, jest tak nie do końca tak bardzo interesujące, żeby to przedstawiać na zdjęciach. I też nie wiem, czy umiem po prostu. Może to jest też kwestia tego, że tego nie umiem <laughs> zrobić.
Tak naprawdę, jeżeli będziesz szła tą drogą i mniej więcej takimi zdjęciami, które ci wybrał Michał, czyli troszeczkę taką niedosłownością, z wykorzystaniem tych wszystkich, nazwijmy to jakby przysłowiowo błędów fotografii analogowej, które tutaj są wielkim plusem, to tak naprawdę właśnie taka książka czy taka opowieść ci się zbuduje. Tylko wydaje mi się, że tu jakby nic prędko się nie zadzieje, bo zdaję sobie z tego sprawę, że jakby odwiedzenie tych wszystkich kobiet, przekonanie do zrobienia zdjęcia i tak dalej, i tak dalej, i powiedzmy rzeczywiście, gdybyś zdobyła kontakty i udałoby ci się umówić z setką na przykład takich kobiet, albo chociaż nie wiem, z 60 takich kobiet, to by było naprawdę, naprawdę ciekawe. I tutaj chyba nie są rzeczywiście potrzebne te kolejne aspekty, wciąganie ich, bo to się przestanie robić spójne. Nie są też potrzebne dosłowności, czyli jakieś symbole religijne takie wprost i tak dalej. Ważne chyba jest to światło i to tak naprawdę, że masz bardzo dobry tak naprawdę gust do wykonywania portretów i te portrety jakby same w sobie ruszają i to jest tylko należałoby to po prostu konsekwentnie kontynuować.
Okej, a na przykład jeszcze takie mi przyszło pytanie, czy jeżeli, załóżmy, że tak pójdę w to i będę wykonywać właśnie takim kobietom po konsekracji, a jeżeli spotkam przypadki, które zrezygnowały, to też iść i zamieszczać takie przypadki w tym, czy mam iść po prostu za ciosem i tylko robić takie kobiety po konsekracji, które nie zrezygnowały i które są? Bo są też takie przypadki, które odchodzą z tego i też nie wiem, czy to by było ciekawe urozmaicenie w jakimś stopniu, czy to już jest właśnie bez sensu.
Ja myślę, że można spróbować, bo to jest ważne jakby z poziomu takiego informacyjnego, bo jeżeli po prostu, wiesz, będziesz miała to w tekście, a wizualnie gdzieś tam te zdjęcia będą podobne, czy gdzieś tam w podobnym klimacie, no to mogą ci się nawet zrobić takie, nie wiem, dwa rozdziały albo jakieś może być to taka oś narracyjna właściwie z takim pytaniem do tych kobiet, dlaczego tak się stało. No i jakby nie pomijałbym tego, bo jakby rolą dokumentalisty jest jakby to, żeby poznać ten temat nie tylko tak, jak nam się wydaje, ale tak, jak rzeczywiście jest, czyli nie wykluczałbym też tych kobiet, które gdzieś tam w międzyczasie na przykład zrezygnowały.
Mhm.
Tak, zgadzamy się tu w 100%. To prawda.
A idąc w to opisywanie historii, czy na przykład mogę tym bohaterkom pozwolić też, żeby one część napisały jako taki ich wkład w to, co ja robię, czy raczej lepiej by było, żeby to było z mojej perspektywy?
Jak najbardziej. Z ich perspektywy, ze wszelkimi jakby różnicami, jeżeli by chodziło o wypowiedzi, o jakby głębię tych wypowiedzi, o treści, to wszystko ci opowie dużo o bohaterkach. Nie?
Ja też, ale bym chyba troszeczkę naprowadził, na przykład zadając jakieś, nie wiem, jedno czy dwa pytania takie naprowadzające, które w tekście nawet nie muszą się pojawiać, ale które sprowadzą jakby tą wypowiedź na konkretne tory i one będą mówiły tak naprawdę troszeczkę o podobnych rzeczach, tylko w inny, w swój po prostu sposób, nie?
Mhm.
Na przykład. Tak.
Okej, rozumiem.
Tak.
Rozumiem. Mhm. Okej. No dobrze, no to tylko w takim razie czas odzywać się dalej i rzeczywiście pojeździć i porobić trochę. To nie jest takie czasami proste, bo one nie wszystkie chcą się zgadzać, ale to wiadomo, <laughs> to jest tak w każdym temacie.
Wiemy.
Jasne, super. W takim razie bardzo serdecznie, Kinga, ci dziękujemy za rozmowę.
Ja też bardzo dziękuję.
Trzymamy kciuki
<laughs>
i do usłyszenia, do
Cześć, cześć.
Do usłyszenia.
zobaczenia. Cześć.
Pa.
Na razie, cześć.